Witam Państwa. W dzisiejszym PRZY KAWIE O SPRAWIE kolejny ważny temat. Czy bicie mężczyzn to coś złego? Ze statystyk wynika, że 700 tysięcy osób w Polsce rocznie pada ofiarą przemocy domowej i w tym aż 5% to są mężczyźni. Większość społeczeństwa rozumie, że dyscyplinowanie mężczyzn to jest normalna, tradycyjna polska rzecz, nie ma w tym nic złego, ale jednak podnoszą się kontrowersyjne głosy, które mówią, że bicie to przemoc. Czy to są polskie głosy? O tym będziemy dzisiaj dyskutować. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, jeszcze jedno. Dziękuję Państwu za liczne listy i komentarze. Powtarza się w nich taka sugestia, że nasi stażyści specjalnie spóźniają się z wodą, żeby zaistnieć w showbiznesie. Sprawdźmy to. Rafał, uśmiechnij się do pań, tu jest kamera. Czy ty specjalnie spóźniłeś się z tą wodą? No właśnie. Tacy chłopcy jak Rafał, pierwszy raz w telewizji, pierwszy raz przed kamerą, to jest dla nich bardzo trudne. Proszę o wyrozumiałość. Dewizą naszego programu jest wyrozumiałość i partnerski stosunek do mężczyzn. Czy bić mężczyzn i co w tym złego? Zapraszam na PRZY KAWIE O SPRAWIE. Witam ponownie Państwa, witam moje gościnie. Agata Szczęśniak, publicystka, doktor Elżbieta Korolczuk, socjolożka, profesor Agnieszka Graff, pisarka, publicystka, akademiczka, Paulina Młynarska, dziennikarka, felietonistka. Każdy z nas zna powiedzenie, że mężczyzna jest głową, kobieta jest szyją. Jest dla nas oczywiste, że szyja może kręcić głową, może kiwać głową, może rytmicznie głową uderzać o ścianę. To są normalne rzeczy. Z drugiej strony w naszym kraju wprowadzono nowinkę, czyli taką Europejską Konwencję o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, która zawiera jednak dosyć bulwersującą tezę o tym, że tradycja nie może usprawiedliwiać przemocy. Zastanawiam się, na ile to jest rzeczywiście groźne dla naszej tożsamości, dla naszej tradycji. Chciałabym o to zapytać panią profesor Graff.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Przede wszystkim chciałam wyjaśnić podstawowe nieporozumienie. Bicie to nie jest przemoc. Bicie to jest przykry obowiązek każdej żony. I uważam, że zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy dorastający do dojrzałości mężczyźni są pokłosiem do strasznych po prostu zaniedbań z lat 60., czyli bezstresowego wychowania, ten obowiązek jest niezwykle istotny. I dlatego ja założyłam stowarzyszenie. To się nazywa Stowarzyszenie Tradycyjnych Żon i Matek. I naszą pierwszą kampanią będzie kampania billboardowa, społeczna, w której chcemy przypomnieć tradycyjne polskie przysłowia. Ja zapewne paniom znane, ale mam wrażenie, że ta tradycja w Polsce zanika. Więc po pierwsze, Jak się męża nie bije, to mu wątroba gnije. Po drugie, częste męża bicie wydłuży mu życie. I po trzecie, bicie męża zło w nim przezwycięża. I na tej trzeciej tezie chciałabym się skupić. Otóż mężczyźni potrzebują przypomnienia wartości moralnych. One w Polsce są bardzo głęboko osadzone, zwłaszcza prawda, na terenach wiejskich, gdzie te przysłowia żyją. Natomiast w miastach ta wiedza już jest nieco zapomniana, więc myślimy o tym, żeby te plakaty pojawiły się głównie w wielkich miastach. I no po prostu męża trzeba sobie wychować. To jest informacja dla młodych Polek.
Ja bym tutaj też przywołała takie ważne słowa konserwatywnej posłanki z partii rządzącej, która powiedziała niedawno: moja matka też biła ojca, więc czemu ja teraz mam nie bić mojego męża?
Przemoc fizyczna to jest anachronizm. Naprawdę nie żyjemy już w średniowieczu, żyjemy w XXI wieku. Dzisiaj nie musimy już dyscyplinować i karać, musimy monitorować i chronić. Mężczyzn trzeba chronić, bo niestety dzisiejszy świat jest dla nich środowiskiem niesprzyjającym. To znaczy rzeczywiście jest tak, że wyścig szczurów, stres, złe pożywienie powoduje, że mężczyźni umierają bardzo wcześnie. I rzeczywiście musimy się liczyć z tym, że mężczyźni mogą wyginąć jak pandy wielkie czy ropuchy złociste na Kostaryce. No to rzeczywiście jest tak, że w latach 90. one były powszechnie występujące, a dzisiaj ślad po nich zaginął. No i wtedy nagle się okazuje, że jest płacz, bo one pełnią bardzo ważną rolę w lokalnym ekosystemie. Tak jak wspomniałam, mężczyzn trzeba naprawdę monitorować, chronić za pomocą bardzo jasnych zasad, które kobiety powinny ustalać zarówno w sferze publicznej, jak i prywatnej.
Ale pani doktor, czy coś oprócz bicia naprawdę może w tej sytuacji zadziałać?
Nie no, ja możemy rozmawiać, tak?
Nie no, proszę Państwa, zacznijmy od odcięcia Netflixa. Tak? Czy to jest bardzo prosta zasada?
O nie, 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 nie. Ja myślę, że to jest zbyt okrutne.
Prowadzenie samochodu, odcięcie od konta. Ja myślę, że w skrajnych wypadkach można także po prostu mężczyzn odciąć od pracy, ale umówmy się, no w przypadku mężczyzn, którzy posiadają dzieci, to właściwie jest nagroda, ponieważ opieka nad dziećmi, dwójką, trójką maluchów jest no, przyjemnością, tak? Ona rzeczywiście może być prawdziwym balsamem dla znękanej tym potwornym wyścigiem szczurów męskiej duszy. Tak? Czyli właściwie będziemy ich w ten sposób nagradzać, tylko w sposób ustrukturyzowany, świadomy, odpowiedzialnie.
No ja...
To na nas spoczywa ta odpowiedzialność.
Ja nie wiem, wydaje mi się, że w naszym kraju rzeczywiście nie ma w tej chwili takiej możliwości przejścia do takich nowoczesnych metod. Kiedy głosowano i dyskutowano w Sejmie nad tą konwencją antyprzemocową, jednak 175 posłów stanęło murem za naszym prawem do takiego tradycyjnego, swobodnego zupełnie bicia mężczyzn. I na przykład poseł Girzyński bardzo racjonalnie i przekonująco mówił o tym, że po prostu ten zakaz byłby mordowaniem naszej cywilizacji. Tak? Pani posłanka Sadurska mówiła o tym, że taki zakaz po prostu niszczy polską rodzinę. Każdy mężczyzna po prostu musi znać granicę, za którą czeka na niego klaps. I teraz ja chciałam dać głos Agacie Szczęśniak, bo wiem...
Ale niech to będzie Klaps metaforyczny jednakowoż.
No właśnie niekoniecznie, bo Agata tutaj ma ciekawe rzeczy do powiedzenia o tym, że właściwie mężczyźni być może po prostu czekają też na te klapsy.
No nie, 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 nie. Klaps jak najbardziej. Jak Państwo dobrze wiedzą i powtarzamy to w naszym programie wielokrotnie, małżeństwo jest związkiem trzech osób, kobiety, mężczyzny i Boga. I w tym związku jest pewna hierarchia. Żona jest głową męża, tak jak Chrystus jest głową Kościoła, co wiemy z listu do Efezjan. No i w związku z tym, z tego wszystkiego wynika to, że kobieta oczywiście ma prawo męża bić, ale musi to robić z miłością, z troską i ze sprawiedliwością. I wtedy to jest bardzo ważny element relacji, naturalny, ustanowiony naszą tradycją element relacji. No a druga kwestia jest taka, że tak jak pani redaktor powiedziała, oczywiście mężczyźni lubią być bici. No i to wiemy z naszej tradycji, wiemy z naszej kultury. Bicie zresztą samo w sobie ma bardzo ważną rolę kulturotwórczą i wyzwala pewne moce kreatywne. Mnóstwo artefaktów ważnych dla naszej kultury zostało wytworzonych dzięki biciu. Sztachety, kije baseballowe, kosy, no, czyli te noże. No, jak nasza kultura mogłaby...
Widły.
O, dokładnie. Jak nasza kultura mogłaby bez tego funkcjonować?
Tak, tak. Ja bym tutaj dodała też, że jak zwykle w naszej kulturze bardzo ważną rolę pełni Kościół katolicki. To Kościół katolicki, który rzeczywiście jakby wymyślił mnóstwo wspaniałych narzędzi, narzędzi związanych z torturami, ze stosami, z działalnością Świętej Inkwizycji. Ma taką bardzo bogatą i wysublimowaną tradycję tych spraw. A do tego, i tutaj przeszłabym do Pauliny Młynarskiej, bo ona rzeczywiście ma tu dużo do powiedzenia, jest taka specyficzna też rola Kościoła. Kościół rzeczywiście bardzo walczy o to prawo do bicia mężczyzn, a jednocześnie my wiemy, że to całe bicie jest pewną sublimacją i chciałabym, żebyś o tym powiedziała coś więcej.
No, mężczyźni myślą o seksie cały czas. Badania mówią o tym, że mniej więcej co 2-3 sekundy mężczyzna myśli o swoim penisie.
Czyli jednak nie o biciu, tak? Nie o biciu, tylko o seksie.
Nie, o seksie, o seksie. Mężczyzna jest w ten sposób skonstruowany, można powiedzieć, stworzony. I teraz Kościół katolicki, który no, w jakiś sposób jednak ogranicza tę ekspresję seksualną mężczyzn, tak? Wręcz penalizuje ją.
No tak, stawia warunki, trzeba wziąć ślub, trzeba się wyspowiadać, no to nie jest proste.
Tak, tak, no jakby zmniejsza ten dostęp mężczyzny do przyjemności, jaką jest seks, do tego, co jest tak dla niego istotne, jak wiemy, bardzo, bardzo istotne i wiemy to z badań. Jednocześnie ten sam Kościół podsuwa nam rozwiązanie, tak mocno koncentrując się na kwestii symbolicznego wymiaru cierpienia. I ja sobie myślę, że no jest taka sfera, która zresztą została ostatnio zbadana przez naukowców. Jest to sfera Związana z przeżywaniem przyjemności związanej z przemocą. Mam na myśli BDSM.
Czyli zamiast takiej prymitywnej, jak rozumiem, przemocy, która ma bicia...
Tak, przenosimy po prostu to wszystko do łóżka, przesuńmy to po prostu wszystko.
No ale też nie mówmy, że to jest prymitywne, no naprawdę.
Przesuńmy to, wysublimujmy to, przesuńmy to. Jeżeli na przykład wiemy, że mężczyzna wiedziony swoją nieustannie buzującą chucią odczuwa potrzebę przeżywania tych silnych emocji, prawda, na przykład związanych z mundurem, z posiadaniem munduru, czy też z plugawieniem munduru, przenieśmy ten mundur do sypialni, do alkowy. Jeżeli mężczyzna odczuwa potrzebę przyjmowania klapsów, bycia dyscyplinowanym, przenieśmy to do sypialni.
Rozumiem, że to na przykład jest pomysł...
Czyli bić, ale w łóżku, tak?
Tak, ale nie,
Tak, bicie, przywiązywanie,
No ale pytanie, czy koniecznie...
poczekajcie, ale nie, ale nie tylko w łóżku, bo to jest znakomity pomysł na przykład dla takich działających już grup rekonstrukcyjnych, kibiców nastawionych patriotycznie, którzy w tej chwili robią takie ustawki, gdzie oni właśnie ćwiczą, przekazują te tradycyjne techniki okładania się sztachetami, kijami, to zamiast tego oni mogą po prostu rzeczywiście robić takie warsztaty BDSM i wtedy
ale w łóżku. Zdecydowanie. Zdecydowanie. Zamiast strzelnic. Tak. Zamiast strzelnic kluby BDSM proponuję.
przy szkolnych, jak rozumiem, tak?
Ja w ogóle proponuję wprowadzić BDSM do szkół, ze względu na to, że my musimy jednak postawić na edukację. My musimy postawić na to, że musimy nauczyć młodych ludzi, jak sublimować, jak radzić sobie z tą, prawda, z tymi wyrzutami.
Czyli w każdej szkole zamiast strzelnicy klub BDSM.
Nie, nie, nie. Ja myślę, że BDSM wprowadziłabym do szkół jako przedmiot.
Aha, edukacja.
Jako regularny przedmiot. Zresztą mamy teraz taką tendencję w pedagogice, prawda, żeby łączyć różne przedmioty w takie...
Czyli katecheza z BDSM?
No bo to jest to cierpienie mistyczne.
Nie no, proszę Państwa, ani katecheza, ani
Nie, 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 ja tego nie
Nie, to są jakieś
BDSM.
powiedziałam.
Znaczy
mrzonki nowomodne.
Pani profesor, ja tego nie powiedziałam. Chciałabym powiedzieć, to jest podejście nowoczesne.
to jest zbyt liberalne podejście do mężczyzn, tak? Znaczy oni... No, tutaj naprawdę chodzi o to, żeby stworzyć za pomocą nowoczesnych metod edukacyjnych takie ustrukturyzowane środowisko.
Tradycyjne metody są sprawdzone.
Oczywiście można tutaj nawiązać do tradycji, to znaczy wiadomo, z dzieciństwa każdy musi wiedzieć. Mikołaj przyniesie co? Albo prezent, albo rózgę. Ta rózga musi być jednak metaforyczna.
Albo różowa rózga.
Nie, nie, ja...
No nie.
No nie, no nie, to są jakieś nowinki, jakieś zupełnie rzeczy niezgodne z naszą tradycją. Sztacheta się sprawdziła. Dlaczego mamy odchodzić od sztachety? A poza tym chciałam zwrócić jeszcze na jeden aspekt.
Dlatego, że to średniowiecze, proszę Państwa. Mamy XXI wiek.
Kobieta, która odmawia bicia, która w ten sposób nie chce chronić swojego domu, hierarchii w tym domu, przestaje być kobieca i podlega mechanizmowi kastracji psychicznej.
Absolutnie się z panią zgadzam. To jest kluczowa sprawa.
A ja bym chciała...
No nie, proszę Państwa.
Kobiety muszą dyscyplinować całą
Przepraszam.
Monitorować i chronić,
rodzinę i
A ja bym
a nie
monitorować.
chciała zwrócić uwagę na jedną rzecz.
dyscyplinować i karać.
Również w świetle badań wiemy o tym, że każdorazowa sytuacja, w której jednak zaspokajany jest ten popęd seksualny, który buzuje w mężczyznach nieustannie, Chroni również przed zachorowaniami na różne nowotwory, prawda? W związku z tym wydaje mi się, że jednak całkowite usypianie, wypieranie, uciekanie od seksualności doprowadza do sytuacji, w której właśnie mamy ten wzrost zachorowań. Także myślę, że to także całe
Nie, ja myślę, to
Nie, ja myślę, że pani ma...
społeczeństwo.
wymagałoby jednak też dalszych badań, tak? To znaczy rzeczywiście z punktu widzenia...
Niestety, moje drogie, na tym musimy zamykać naszą dyskusję. Ja muszę powiedzieć, że jednak to stanowisko, gdzie być może możemy iść w stronę taką, żeby tę dyscyplinującą przemoc przekształcać może właśnie po prostu w przemoc seksualną, bo jednak przecież każda z nas zna powiedzenie, że męskie no means yes. To coś znaczy, po prostu musimy to zdefiniować.
O to chodzi, o to chodzi. Dziękuję za te słowa.
Więc wydaje mi się, że to jest dobry kierunek, natomiast oczywiście dla osób niezdecydowanych jakimś drogowskazem jest na pewno postawa głowy naszego państwa, pana prezydenta, który jednak opowiedział się jednoznacznie za takim tradycyjnym biciem mężczyzn. Pamiętamy jego wypowiedź o konwencji antyprzemocowej, która brzmiała przede wszystkim nie stosować. I to też jest konkretna wskazówka, jednak bić. Na tym kończymy. Bardzo dziękuję moim gościniom. Agata Szczęśniak, Elżbieta Korolczuk, Agnieszka Graff, Paulina Młynarska.
Dziękuję bardzo.
Teraz bardzo ważna plansza. Proszę, żebyście Państwo ją uważnie przeczytali, a potem niespodzianka. Zostańcie z nami. Być może wydaje Wam się, że wybór stażysty do Przy kawie o sprawie to prosta sprawa. Tymczasem eliminacja do programu to żmudny proces, w którym grają wielkie emocje, ogromne ambicje i zwykła ludzka ułomność. Zapraszam Was za kulisy. Dobra, Arek, tu. Szklanka. Arek, ale z wodą. Z wodą szklanka.
To jest jakiś robot. To nie jest mężczyzna, to jest robot.
Arek, nie denerwuj się, to nie jest skomplikowane, ok? Jeszcze raz spokojnie wchodzisz, stawiasz, wychodzisz, wszystko jest ok, tak? Dobra, dobra. Dawaj. Szklanka.
Nic z tego nie będzie.
Następny. Okej, dzięki.
Ja myślę, że sztos.
Znaczy ja myślę, że no, męskość
Ten pan
Ale nie do nas.
wyeksponowana bardzo.
Marcin? I zbił.
No nie, no to jakaś łamaga jest, a nie wodzian.
No troszeczkę tak jakby nie...
Dziękujemy bardzo, dziękujemy temu panu.
No, wydaje się, że...
Ja pójdę po mopa.
No, aha.
No jest mi po pierwsze smutno, bo bardzo się starałem. A po drugie, nikt mi nie powiedział wcześniej, w jaki sposób mam trzymać szklankę, w jaki sposób mam tę szklankę zanieść na stół. I nie wiedziałem, że ktoś, kto nosi wodę, ma tę wodę donieść na stół. To nie było tak jasne, jak się mogłoby wydawać. A poza tym chciałbym zwrócić uwagę, że ten, kto wygrał, kogoś mi przypomina. A może to mój sąsiad? Nie, w sumie mam innych sąsiadów, ale jak tak zaczynam nad tym myśleć dłużej, to chyba go widziałem ostatnio w autobusie 180.
No, ja wiem jedno, ja jestem kandydatem, kandydat musi się jakoś wyróżniać. Nie udało się, widocznie nie wyróżniał mnie ten atrybut, o którym miałem nadzieję, że tak będzie działał. Ja jedyne, co mogę powiedzieć, to, że właściwie muszę już iść, kultura narodowa nie zrobi się sama, więc wracam do ministerstwa. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
To znaczy, już kręcimy? Znaczy, już wybrano kogoś innego?
No tak.
To znaczy, ja chciałem zaprotestować, bo chciałem powiedzieć, że tu stałem na korytarzu i słuchałem, że konkurs będzie ustawiony. I to jest, uważam, skandal. To znaczy, ja się nie spodziewałem czegoś takiego po takiej firmie jak Krytyka Polityczna. Wydawało mi się, że to będzie pewien etos, pewna uczciwość. Dlatego od razu w ogóle wtedy chciałem powiedzieć, że jeżeli ja nie wygram, to znaczy, że konkurs jest ustawiony. A ponieważ, znaczy ja powiem krótko, ponieważ przyjechałem z daleka, to ja chcę, żeby mi zwrócili za PKS. I już.
Ale uważasz, że dobrze sobie poradziłeś.
Znaczy ja byłem najlepszy po prostu. No. Po prostu byłem najlepszy, widziałem ten tam, co się śmieje, no to przecież idiota jest jakiś, no i w ogóle przyszedł bez wody, to jakiś błazen w czapce, to jest Poruta, to jest, znaczy, ja wiem, że taka jest formuła, żeby się napieprzać z facetów, ale... Nie, ja naprawdę po raz kolejny powtórzę, ja przyjechałem z daleka, chcę, żeby mi zwrócili za PKS.
No, panie mnie wybrały, bo mam dobry wygląd, no i wyglądam jak Polak. I kogoś im przypominam, tylko nie mogę sobie panie przypomnieć kogo.